Siema, dzisiaj wam pokażę hodowlę mącznika. Pokazywałem już karaczana, dzisiaj będzie mącznik. Jak widzicie, również trzymam jak karaczany w braplaście. W sumie nie musi być zamknięcia, lecz ja nie miałem go gdzie położyć i zamykam zawsze braplast tym. Mączniki w sumie mogą być w obojętnie jakim pojemniku, jakimś plastikowym. Nie potrzebują mieć zamknięcia, jak widzicie nie wspinają się, nic nie jest potrzebna, żadna wazelina ani krem Nivea. Tutaj mam mączniki, jakby to nazwać, larwy, czyli małe takie glizewki. Jak widzicie, nie używam wcale podłoża, żadnego torfu, coś w tym stylu, tylko płatki kukurydziane. Tutaj jeszcze jest pomiędzy mieszanka wsypana, czyli suche pożywienie. To jest, moja mieszanka wygląda tak, że jest tu trochę bułki tartej, płatków kukurydzianych i płatków tych karmy dla kota. Tak. Można różne inne mieszanki robić z otręby. Słyszałem, że można wsypywać jako zamiast ja mam płatki owsiane, to można otręby. Mieszankę można robić z karmy dla psa, dla kota, dla rybek. Co tam jeszcze? Można dawać też pokruszony chleb, ale suchy oczywiście, wysuszony. Ja tak próbowałem, dobrze się to spisuje. Więc tak, gdy już taka larwa glizda mącznika przejdzie parę wylinek sobie, to się przepotwarza. Kiedyś nie wiedziałem, co to jest, pewnie was też to zaciekawi, jeżeli jesteście początkującymi, że mączniki zmieniają się w takie poczwarki. To są takie zamknięte w pancerzykach, takie choćby robaki, one się praktycznie nie ruszają, nie jedzą nic, jak widzicie, nic to nie ucieka, to też może być otwarte, lecz ja bym radził nie trzymać tego otwartego, ponieważ później z tych zamkniętych w pancerzyku po jakimś czasie wychodzi chrząszcz. Dlatego chrząszcz już się umie wspinać mniej więcej, dlatego mam to zamknięte. Oczywiście dziurki z powietrzem muszą być. Do mączników też larw nie zapomnijcie dziurek zrobić, żeby mogły oddychać, chyba że nie używacie pokrywy. Mączniki się nie wspinają. Więc z poczwarek wychodzi chrząszcz, tutaj mam właśnie. Chrząszcz staje się dorosły, rozmnaża się i ma jajeczka. W sensie składa jajeczka. Tutaj mam akurat trzy takie chrząszcze, zaraz pokażę. Takie robaczki, nie za duże.
Coś w tym stylu. Później one dojrzewają, składają jajeczka, a z jajeczek wykluwają się młode osobniki mącznika, takie też wglizdy. I wiecie co wam powiem? Ja mam troszkę inny sposób. O, tu jeszcze mam buteleczkę. Ja mam troszkę inny sposób niż inni użytkownicy na internecie, bo ja widziałem, że oni przesiewają tą mieszankę, co tutaj jest jedzenia, to z karma po prostu. Żeby chrząszcz mącznika mógł zawsze pod nosem po prostu miał karmę. I inni użytkownicy oglądałem, że robią tak, że przesiewają to i jajeczka trzymią w tak zwanym inkubatorze, w oddzielnym pojemniku po prostu. Ja robię to trochę na inny sposób. Ja po prostu czekam, aż już będą w pojemniku małe larwy, czyli takie glizdewki, tylko malutkie. I wtedy biorę i przenoszę tylko dorosłe osobniki w inny pojemnik, a to zostawiam, już tam niech się wykluwa. Powiem wam, to jest oszczędność pojemników i ogólnie bo takie przesiewanie, zabawy w to wszystko. Mącznika karmimy również mokrym jedzeniem, tak można to nazwać, bo jak widzicie nie mają nigdzie wody. Można wrzucać tutaj kawałki jabłka, marchewki, też dawałem ziemniaka kawałek. I ogólnie z tego czerpią wodę mączniki. Ogólnie to trzeba uważać, żeby pleśń się nie pojawiła. Tak sprzątam. Jak wrzucicie po prostu świeże marchewki czy coś w tym stylu, tylko tak lepiej w mniejszych kawałkach, bo tak to tylko je obgryzą naokoło. To żeby wam to nie zapleśniało to świeże jedzenie po paru dniach, to trzeba sprzątać. Mącznikom ogólnie to, nie wiem, ja tam sprzątam powiedzmy raz na 2 tygodnie. To wystarcza. Mączniki tak same w sobie powiedzmy nie śmierdzą. Bardziej te, dla mnie jak najbardziej to śmierdzi ta karma dla kota. To jest mój czuły punkt. No i to by było chyba na tyle. Jak o czymś zapomniałem, to dopiszę pod filmikiem. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Będzie mnie to motywować do następnych poradników, filmików, unboxingów, rozpakowywania, czyli pająków i innych stworków. Do widzenia.